Co tu dużo mówić, spotkanie w Anchorage nie zakończyło się przełomem. Chociaż moją uwagę przyciągnął fragment przemówienia Władimira Putina, w którym wyraźnie mówił o osiągnięciu porozumienia.
Chciałbym mieć nadzieję, że porozumienie, które razem osiągnęliśmy, pomoże nam przybliżyć się do tego celu i utoruje drogę do pokoju na Ukrainie.
I would like to hope that the agreement that we've reached together will help us bring closer that goal and will pave the path towards peace in Ukraine. We expect that Kiev and European capitals will perceive that constructively and that they won't throw a wrench in the works.
Oczekujemy, że Kijów i stolice europejskie potraktują to konstruktywnie i że nie będą tego sabotować.
They will not make any attempts to use some backroom dealings on to conduct provocations to uh, torpedo the nascent progress.
Nie będą podejmować żadnych prób wykorzystania zakulisowych układów do przeprowadzania prowokacji.
A podobno nie zostało ono osiągnięte. Więc co się dzieje?
Nie wiadomo, co się dzieje. Nie wiadomo, co się dzieje.
Witam Was. Początkowo myślałem, że tłumaczka się zamotała i stąd ten rozdźwięk w komunikatach. Jednak możemy to wytłumaczyć w inny sposób. Panowie się porozumieli w sprawie pokoju na Ukrainie, tylko Donaldowi Trumpowi jest głupio o tym mówić na głos. Najpierw powinien zakomunikować to Wołodymyrowi Zełenskiemu, a czy ten się zgodzi, czy nie, to jest kwestia drugorzędna.
Spotkanie było bardzo serdeczne.
The meeting was a very warm meeting. You know, he's a strong guy.
Wiecie, to silny facet, twardy jak diabli i w ogóle.
He's tough as hell and all of that.
Ale to spotkanie było bardzo serdeczne między dwoma bardzo ważnymi krajami, a to jest bardzo dobrze, gdy się dogadują.
But uh, the meeting was a very warm meeting between two very important countries, and it's very good when they get along. I think we're pretty close to a deal.
Myślę, że jesteśmy całkiem blisko porozumienia.
Now, look, Ukraine has to agree to it.
Słuchaj, Ukraina musi się na to zgodzić.
Maybe they'll say no, because Biden handed out money like it was candy, and Europe gave him a lot of money.
Może powiedzą nie, bo Biden rozdawał pieniądze jak cukierki, a Europa dała dużo pieniędzy.
You know, we gave him three hundred fifty billion dollars.
Wiecie, daliśmy mu trzysta pięćdziesiąt miliardów dolarów. Europa dała mu znacznie mniej, ale i tak dużo.
Europe gave him much less, but still a lot, a hundred billion dollars.
sto miliardów dolarów. No
Już na początku trzeba zaznaczyć, że w grze są nie tyle losy pokoju na Ukrainie, co fundamenty nowego porządku świata na nadchodzące dekady. Rąbka tajemnicy uchyla Dmitrij Miedwiediew w swoim telegramowym wpisie. O ile nie mamy do czynienia z wojną psychologiczną, to Rosjanie odtrąbili właśnie sukces. Narracja zaczyna się od stwierdzenia, że został przywrócony pełnoprawny mechanizm spotkań na najwyższym szczeblu. To jest jasny sygnał. Jesteśmy równorzędnym partnerem dla Stanów Zjednoczonych, a warunki dyktujemy my. Punkt drugi mówi, że to Rosja przedstawiła szczegółowe warunki zakończenia wojny. Przekaz jest jasny. To my stawiamy warunki, a Amerykanie słuchają i na nie przystają. Brak informacji o ustępstwach ze strony Rosji. Biały Dom się cofnął. Na razie. W punkcie trzecim Miedwiediew podkreśla, że Stany Zjednoczone odmówiły eskalacji presji na Rosję.
To sugeruje, że nie zostaną wprowadzone te szumnie zapowiadane sankcje na Rosję, chociaż jest pozostawiona furtka. Na razie. Negocjacje nawet w czasie trwania wojny. W punkcie czwartym stoi, że rozmowy są możliwe bez wstępnych warunków i równoległe z trwaniem tak zwanej specjalnej operacji. W gruncie rzeczy mamy do czynienia z zakończeniem fikcji, jaką było zawieszenie broni jako główny warunek rozmów pokojowych. Fikcja, ponieważ rozmowy nieraz były zwoływane mimo pełnoskalowej wojny. I punkt ostatni, zrzucenie odpowiedzialności. Obie strony wprost przerzuciły odpowiedzialność za osiągnięcie przyszłych rezultatów negocjacji w sprawie zakończenia działań wojennych na Kijów i Europę. Sami widzicie, oni się dogadali na rosyjskich warunkach, tylko Trumpowi niezręcznie o tym publicznie mówić. Teraz Zełenski zostanie wezwany do Białego Domu, no, chociażby z czystej formalności, żeby to klepnąć. A już teraz wiadomo, że Wołodymyr na to nie pójdzie i ciężar utrzymania Ukrainy spadnie na nas.
Kochana Polsko.
Natomiast Trumpowi zależy na tym, aby wejść w nową mądrość etapu z kontraktami po obu stronach. Mnóstwo rosyjskich liderów biznesu.
Wiemy, że Rosjanie przywieźli ze sobą ogromną delegację, która być może obejmuje setki rosyjskich biznesmenów, którzy chcą wykorzystać to, co wyniknie z tego i ewentualnie skorzystać z okazji, by wzmocnić więzi gospodarcze i obejść niektóre sankcje, które hamowały gospodarkę Rosji, dążąc do zacieśnienia współpracy między obiema gospodarkami i przywrócenia Rosji do gospodarki światowej.
We know that the Russians brought along a huge delegation. It includes possibly hundreds of Russian businessmen who want to capitalize on whatever comes out of this and potentially seize on opportunities to strengthen economic ties um, and, and get around some of the sanctions that have been keeping Russia's economy down, uh, looking to sort of enjoin the two economies and, and bring Russia back into the world economy.
To może nie wchodzić w grę, jeśli prezydent Trump nie uzyska tego, czego chce na tym spotkaniu, czyli zawieszenia broni.
That might be out of the question if President Trump does not get what he wants out of this meeting, which is to be a ceasefire.
Powiedział reporterom na Air Force One, że będzie bardzo niezadowolony, jeśli nie uzyska go dziś i wielokrotnie groził surowymi konsekwencjami, w tym sankcjami wtórnymi.
He told reporters on Air Force One he's going to be very unhappy if he doesn't get one today. And he has repeatedly threatened severe consequences, including those secondary sanctions.
Należy przypomnieć rodzącą się w bólach umowę dotyczącą metali ziem rzadkich z Ukrainą. Już teraz knuje się, aby z uczciwą marżą przehandlować je, oczywiście w części, Rosjanom. No, według dziennika Gazety Prawnej na stole jest opcja pakietu kontrolnego dla Amerykanów w którymś z gazociągów prowadzącym do Europy. Czy byłby to Jamał czy Biełtransgaz, to jest kwestia drugorzędna.
To, to są nasze informacje źródłowe Dziennika Gazety Prawnej. Jest propozycja po prostu handlu surowcami rosyjskimi za pośrednictwem właśnie Amerykanów. Czyli powstaje spółka, która sprzedaje na przykład gaz Niemcom rosyjskim, Nord Streamami czy też gazociągami płynącymi, biegnącymi przez Białoruś.
Sprzedaje je nie będąc pod sankcjami, bo to przecież w, Amerykanie nie są obiektem sankcji zachodnich i to oni byliby podmiotem handlu surowcami z Europą. To jest na stole, to nie jest eksponowane, natomiast jest bardzo prawdopodobne, że jeżeli dojdzie do jakiegoś porozumienia, to ten handel surowcami rosyjskimi za pośrednictwem Amerykanów no, będzie miał miejsce.
Zresztą okazuje się, że handel między Stanami Zjednoczonymi a Rosją trwa w najlepsze.
Incidentally, when the new administration came to power, bilateral trade started to grow.
Przy okazji, kiedy nowa administracja objęła władzę, handel dwustronny zaczął rosnąć. To nadal bardzo symboliczne.
This is still very symbolic. Still, we have a, a growth of twenty percent.
Mimo to mamy wzrost o dwadzieścia procent.
As I've said, we have a lot of dimensions for joint work.
Jak już powiedziałem, mamy wiele obszarów do wspólnej pracy.
It is clear that the U S and Russian investment and business poten- cooperation has tremendous potential.
Jest jasne, że współpraca inwestycyjna i gospodarcza U S A i Rosji ma ogromny potencjał.
Russia and U S can offer each other so much in trade, digital, high-tech, and in space exploration.
Rosja i U S A mogą zaoferować sobie nawzajem tak wiele w handlu, w obszarze cyfrowym, w zaawansowanych technologiach i w badaniach kosmicznych.
We see that Arctic cooperation is also very possible.
Widzimy, że współpraca w Arktyce jest również bardzo możliwa.
Następna runda rozmów została zapowiedziana w Moskwie, kiedy to zapewne będzie już sformalizowane stanowisko Ukrainy.
I'll speak to you very soon and probably see you again very soon.
Porozmawiamy bardzo niedługo i prawdopodobnie znów się zobaczymy bardzo niedługo. Dziękujemy bardzo, Władimirze.
Thank you very much, Vladimir.
Następnym razem w Moskwie.
Next time in Moscow.
Oh, that's an interesting one.
O, to ciekawe.
I don't know. I'll get a little heat on that one, but I, uh, I could see it possibly happening.
Będę za to trochę krytykowany, ale mogę sobie wyobrazić, że to się może zdarzyć. Dziękuję bardzo.
Thank you very
Ja to powtórzę. Uważam, że kompromis został osiągnięty, tyle że Trumpowi wstyd o nim mówić. To dlatego zrezygnowano ze wspólnej konferencji prasowej.
Thank you very much, Vladimir.
Thank,
And thank you all. Thank you. Thank you.
thank you so much.
A wiadomo, że padłyby tam bardzo niewygodne pytania z perspektywy interesów republikanów. Co więcej, do myślenia daje odwołanie wspólnego biesiadowania, które było zaplanowane. Otóż jakaś gapa z amerykańskiej ekipy zostawiła teczkę Departamentu Stanu z materiałami do szczytu Trump-Putin. A w środku, minuta po minucie, harmonogram spotkań w bazie Elmendorf–Richardson oraz numery telefonów urzędników Departamentu Stanu. Do kompletu dorzucono pełne menu odwołanego lunchu na cześć prezydenta Federacji Rosyjskiej Władimira Putina. Zielona sałatka z szampańskim vinaigrette, chleb na zakwasie z masłem cytrynowo-rozmarynowym, filet mignon w sosie brandy pieprzowym oraz halibut z puree ziemniaczanym oraz masłem i pieczone szparagi. A na deser creme brulee z lodami. <laughs> Oczywiście tutaj nie chodzi, aby się nażreć, ale o kurtuazję. Mimo tych uśmiechów, ciepłych słów, poklepywania, chociaż jednostronnego, Mamy do czynienia z chłodnymi stosunkami. Poza tym spotkanie na tym szczeblu powinno zakończyć się jasną konkluzją: coś dać ludziom. Chociaż paradoksalnie porozumienie osiągnięto.
Chciałbym mieć nadzieję, że porozumienie, które razem osiągnęliśmy, pomoże nam przybliżyć się do tego celu i utoruje drogę do pokoju na Ukrainie.
I would like to hope that the agreement that we've reached together will help us bring close to that goal and will pave the path towards peace in Ukraine. We expect that
Tylko główne danie jest innego zdania. Inaczej, zostaliśmy koncertowo ograni. Dlatego też
Chciałem złożyć gratulacje panu Donaldowi Trumpowi, czterdziestemu siódmemu prezydentowi Stanów Zjednoczonych. Jest to
jako zadanie domowe konferencja prasowa obu panów z lektorem, ale bez odpowiedzi na pytania.
Mister President, ladies and gentlemen,
Panie prezydencie, panie i panowie, nasze negocjacje toczyły się w konstruktywnej atmosferze wzajemnego szacunku.
our negotiations have been held in a constructive atmosphere of mutual respect.
Mieliśmy bardzo wnikliwe negocjacje, które były dość pożyteczne.
We had very thorough negotiations that were quite useful.
Chciałbym jeszcze raz podziękować mojemu amerykańskiemu odpowiednikowi za propozycję, aby przyjechać tutaj, na Alaskę.
I would like to thank once again my American counterpart for the proposal to travel out here to Alaska.
Ma sens, że spotkaliśmy się właśnie tutaj, ponieważ nasze kraje, choć oddzielone oceanami, są bliskimi sąsiadami.
It only makes sense that we've met here because our countries, though separated by the oceans, are close neighbors.
Więc kiedy się spotkaliśmy, kiedy wysiadłem z samolotu i powiedziałem:
So when we've met, uh, when I came out of the plane and I've said,
dzień dobry, drogi sąsiedzie, bardzo miło było zobaczyć pana w dobrym zdrowiu i zobaczyć, że pan żyje.
"Good afternoon, dear neighbor. Very good to see you in good health and to see you alive."
Uważam, że to bardzo sąsiedzkie i uważam, że to miłe słowa, które możemy powiedzieć sobie nawzajem.
I think that is very neighborly.
Dzieli nas cieśnina Beringa. Choć pomiędzy rosyjską wyspą a amerykańską wyspą dzieli je zaledwie cztery kilometry.
And I think that's some kind words that we can say to each other. We're separated by the Strait of Bering, though there are two islands only between the Russian island and the U S island.
Jesteśmy bliskimi sąsiadami i to fakt. Ważne jest również, że Alaska ma związek z naszym wspólnym dziedzictwem, wspólną historią między Rosją i U S A.
They're only four kilometers apart. We're close neighbors, and it's a fact. It's also important that Alaska has to do with our common heritage, uh, common history between Russia and the U S, and many positive events have to do with that territory.
A wiele pozytywnych wydarzeń związanych jest z tym terytorium. Wciąż istnieje ogromne dziedzictwo kulturowe pozostałe po rosyjskiej Ameryce, na przykład cerkwie prawosławne i ponad siedemset nazw geograficznych pochodzenia rosyjskiego.
Still, there is tremendous cultural heritage back from the Russian America. For example, Orthodox churches and a lot of uh, more than seven hundred geographical names of Russian origin.
Podczas drugiej wojny światowej, właśnie tutaj, na Alasce, miał początek legendarny most powietrzny zaopatrujący w samoloty wojskowe i inny sprzęt w ramach programu Lend-Lease.
During the Second World War, it was here in Alaska that was the origin of the legendary air bridge for the supply of military aircraft and other equipment under the Lend-Lease program.
To była niebezpieczna i zdradliwa trasa przez rozległą pustkę lodową.
It was a dangerous and treacherous route over the vast emptiness of ice.
Jednak piloci obu krajów robili wszystko, aby przybliżyć zwycięstwo.
However, the pilots of both countries did everything to bring close to the victory.
Ryzykowali życie i poświęcili je dla wspólnego zwycięstwa.
They risked their lives and they gave it all for the common victory.
Właśnie byłem w mieście Magadan w Rosji i było tam upamiętnienie poświęcone rosyjskim i amerykańskim pilotom i były tam dwie flagi, amerykańska i rosyjska flaga.
I was just in the city of Magadan in Russia. There was a memorial there dedicated to the Russian and the U S pilots. And there are two flags, the U S flag and the Russian flag. And I Know that here as well there is such a memorial.
Wiem też, że tu również jest takie upamiętnienie. Kilka kilometrów stąd jest wojskowy cmentarz.
There is a military burial place several kilometers away from here.
Sowieccy piloci pochowani tam zginęli podczas tej niebezpiecznej misji.
The Soviet pilots are buried there who died during that dangerous
Признательны американским властям и
Jesteśmy wdzięczni
mission. We're
гражданам за
obywatelom i
thankful to the citizens
бережное
rządowi Stanów
and the
отношение к их памяти.
Zjednoczonych za troskliwe
government of the U S for
Это выглядит
dbanie o ich
careful taking care of their
достойно и благородно.
pamięć.
memory. I think that's
Uważam, że to bardzo godne i
Мы всегда будем
very worthy and noble.
szlachetne.
помнить другие исторические
We'll always remember
Zawsze
примеры, когда
other historical
będziemy
наши страны вместе
examples when our countries
pamiętać inne historyczne przykłady, kiedy nasze kraje
громили общих врагов в духе боевого
defeated common enemies
pokonały wspólnych
товарищества и
together in the spirit of
wrogów
союзничества,
battle
wspólnie, w duchu braterstwa
оказывали друг другу помощь
camaraderie and
bojowego i
и поддержку.
allyship that supported
sojuszniczej współpracy,
Это наследие, уверен, будет нам
each other and facilitated each other.
które wspierały się nawzajem,
помогать восстанавливать,
I'm sure that this heritage will
ułatwiały sobie
выстраивать
help us rebuild and
nawzajem.
взаимовыгодные, равноправные связи
foster mutually
Jestem pewien, że
уже
beneficial and equal
to dziedzictwo
на новом этапе,
ties at this
pomoże nam
даже в самых
new
odbudować i rozwijać
непростых условиях.
stage, even during the hardest
wzajemnie korzystne
Как известно,
conditions.
i równe stosunki na tym
It is known that
российско-американские встречи в верхах не
nowym etapie, nawet w
there have been
проводились более
najtrudniejszych
no
<clears throat>
warunkach.
summits between Russia and the U S for four years,
четырех лет. Это большой срок.
Wiadomo, że przez
Минувший период
and that's
cztery lata nie
был очень
a long time.
odbyły się szczyty między Rosją a U S
непростым для двухсторонних отношений.
This time was very hard
A
И, скажем
for bilateral
i to długi czas.
прямо, они скатились до
relations, and let's be frank, they've
Ten okres był bardzo
самой низкой
fallen
trudny dla
точки
to the to the
stosunków
со времен Холодной войны.
lowest point
dwustronnych i szczerze mówiąc,
И это
since the,
ja i prezydent
не идет на
the, the Cold War.
Trump
пользу ни нашим
I
mamy bardzo dobry
странам, да и
think that's not benefiting our
bezpośredni kontakt.
миру в целом.
countries and the world as a whole.
Очевидно, что рано или поздно
Rozmawialiśmy wielokrotnie. Rozmawialiśmy szczerze
It's apparent that
нужно было
przez telefon.
sooner or later
поправлять ситуацию,
A
we had to
переходить от
specjalny wysłannik
amend the situation
конфронтации к диалогу.
prezydenta, pan Witkoff,
to move on from the
И в этом
kilkakrotnie
confrontation to
плане личные встречи
podróżował do Rosji.
dialogue. And in this case, a personal
глав двух государств реально
Nasi doradcy i ministrowie spraw
meet meeting between the heads of
назрела
zagranicznych utrzymywali stały
state has been long overdue,
серьезно и кропотливо
kontakt przez cały czas.
naturally, um, under the condition of
проводилась. И такая работа в целом
I doskonale wiecie,
serious and painstaking work, and this work has been done.
<clears throat> у нас с президентом
In general,
że jednym z kluczowych zagadnień
Трампом
me and
była sytuacja
установились очень
President Trump have
wokół Ukrainy.
хорошие прямые контакты.
very good direct contact.
Мы неоднократно
We've
Widzimy starania
и
spoken
administracji
откровенно
multiple times. We spoke
i samego
разговаривали по
frankly
prezydenta
телефону.
on the phone.
Trumpa,
К нам, как известно, в Россию несколько раз приезжал
aby
And uh,
спецпредставитель
ułatwić rozwiązanie konfliktu na
special envoy
президента США господина
Ukrainie, a jego
of the president, Mister
прекрасно
dążenie do dotarcia do sedna
Witkoff, traveled out to Russia several times.
были наши помощники глав
sprawy i zrozumienia tej
Our uh,
внешнеполитических
historii jest
advisors and
ведомств.
bezcenne.
heads of foreign ministries um, kept in
Как вы хорошо
Jak już powiedziałem,
touch all the time.
понимаете, одним из центральных
And you know fully
sytuacja na
вопросов
well that one of the
Ukrainie dotyczy
стала
central
fundamentalnych
ситуация вокруг Украины.
issues was the
zagrożeń dla naszego bezpieczeństwa.
Мы видим стремление администрации США и
situation around Ukraine. We see the strive
Co więcej,
лично
of the
zawsze uważaliśmy
президента Трампа
administration and
naród ukraiński,
содействовать разрешению украинского конфликта.
President Trump personally to help facilitate the
i mówiłem to wielokrotnie,
Его желание
resolution of the
za bratni naród.
вникнуть в суть и понять его
Ukrainian conflict, and his strive to get to the
Choć może to brzmieć dziwnie w obecnych
Я не
crux of the
warunkach,
раз говорил, что для России
matter, to understand this history,
mamy te same korzenie.
ситуация на Украине связана с фундаментальными
is precious. As I've said,
I wszystko, co się dzieje,
угрозами нашей национальной
the
jest dla nas
безопасности.
situation in
tragedią,
Более того, мы
Ukraine has to do with
straszną raną.
всегда считали и считаем украинский
fundamental threats to our security. Moreover, we've
Dlatego kraj
народ, я
always considered
szczerze zainteresowany jest
говорил об этом несколько раз, братским, как
uh, the Ukrainian nation, and
zakończeniem tego.
это ни странно прозвучит
I've said it multiple times, a
Jednocześnie jesteśmy
в
brotherly nation,
przekonani,
условиях. У нас
however strange it may
że aby
одни и те же
sound in these conditions.
uczynić porozumienie trwałym i
корни, все происходящее
We have the
długotrwałym,
для нас
same roots, and everything that's
musimy usunąć wszystkie
трагедия
happening is a
pierwotne korzenie,
и тяжелая рана.
tragedy for us, a terrible
Поэтому
podstawowe przyczyny tego
wound.
наша страна искренне заинтересована
konfliktu. I mówiliśmy to wielokrotnie,
Therefore, the country is sincerely interested in putting an end to it.
этому конец. При этом мы
aby wziąć pod uwagę wszystkie
At the same
убеждены, что
uzasadnione obawy Rosji
time, we're convinced
чтобы украинские, чтобы украинское
i przywrócić
that in
урегулирование носило
sprawiedliwą równowagę
order to,
устойчивый и
bezpieczeństwa w Europie i na całym świecie.
to make the settlement
долгосрочный характер, должны быть устранены все
Zgadzam się z
lasting and
первопричины
prezydentem Trumpem, który
long-term, we need to eliminate
Это было
dziś powiedział,
all the primary roots, the
говорили неоднократно. Обеспечить
że
primary
все
oczywiście bezpieczeństwo Ukrainy również
causes of that conflict, and we've said it
России,
powinno być
multiple times, to consider
восстановить справедливый
zapewnione.
all legitimate concerns of Russia and to reinstate a just balance
баланс в сфере безопасности в Европе и в мире в целом. Я согласен с
Oczywiście jesteśmy gotowi nad tym
of security in
президентом
pracować.
Europe and in the world on the whole.
Трампом, он сегодня говорил об этом.
And I agree with President Trump, as
Chciałbym mieć nadzieję,
Безусловно,
he has said today, that naturally
że osiągnięte wspólnie porozumienie
обеспечена и безопасность э, Украины.
the security of Ukraine should be ensured as well.
Конечно,
pomoże nam przybliżyć ten cel i utoruje drogę do pokoju na
Naturally, we are prepared to work on that.
надеяться, что достигнутые нами понимание
Ukrainie.
I would like to hope that the agreement That we've reached together will help us
позволит приблизиться к той цели и откроют дорогу
Oczekujemy, że Kijów i
bring closer that
на Украине.
stolice
goal and will pave the
Мы рассчитываем, что
europejskie przyjmą to konstruktywnie
path towards peace in Ukraine.
Киев и европейские
i że nie będą stawiać przeszkód.
We expect that Kiev and European capitals will perceive that
воспримут все это в конструктивном ключе и не будут
Nie będą podejmować żadnych prób wykorzystania zakulisowych
constructively and that they won't throw a wrench in the works.
не будут предпринимать попыток
układów do przeprowadzania prowokacji,
They will not make any attempts to use some backroom dealings on to conduct
или закулисных интриг сорвать намечающийся прогресс.
aby storpedować rodzący się postęp.
provocations to uh, torpedo the nascent progress.
Кстати, с приходом новой
Przy okazji, kiedy nowa administracja
Incidentally,
администрации США
objęła władzę,
when the new
торговля,
handel dwustronny zaczął rosnąć.
administration came to power, bilateral trade started to grow.
все это носит пока, конечно, символический характер, но все-таки
To wciąż bardzo symboliczne.
This it's still very
плюс
Mimo to odnotowujemy wzrost o dwadzieścia
symbolic. Still, we have a,
много
procent.
a growth of twenty percent.
интересных направлений
As I've said, we have a lot of dimensions
Jak już powiedziałem, mamy wiele
совместной работы.
for joint work.
Очевидно, что российско-американское
płaszczyzn współpracy.
It is clear that the U S
деловое и, и
Jasne jest,
and
инвестиционное
że
Russian
партнерство
współpraca inwestycyjna i
investment and business
огромный
gospodarcza U S A i Rosji ma
poten-
России и США
ogromny
cooperation has tremendous
есть что
potencjał.
potential.
предложить друг другу в торговле,
Russia and the U S can
Ponadto
энергетике, цифровой
offer each other
Rosja i U S A mogą
сфере
so much in trade, digital, high-tech,
zaoferować sobie nawzajem bardzo wiele
космоса.
and in space
w handlu, cyfryzacji i
Актуальным является и взаимодействие в
exploration.
zaawansowanych technologiach
Арктике, возобновление
We see that Arctic
oraz w badaniach kosmicznych.
межрегиональных контактов, в том числе между нашими,
cooperation is also very possible, and
Widzimy, że
нашим Дальним
our
współpraca
Востоком и
international
arktyczna jest również bardzo
американским западом.
context, for example,
możliwa w naszym międzynarodowym
В общем,
between the Far East of Russia and the west
kontekście, dla przykładu
нашим странам важно и
coast of the U S.
pomiędzy
нужно
Overall, it's very important for our countries to
Dalekim Wschodem Rosji a zachodnim
страницы и вернуться
turn the page,
wybrzeżem U S A.
сотрудничеству.
to go back to cooperation.
Ogólnie rzecz
Символично, что
It is symbolic
biorąc,
недалеко на границе
that not far away from here, the border
bardzo ważne jest,
США, как я уже говорил,
between Russia and the U S, there is a so-called
aby nasze kraje zamknęły rozdział i powróciły do współpracy.
dateline, где
international dateline.
To symboliczne, że niedaleko stąd,
буквально перешагнуть
I think you can step
na granicy
вчера
over, literally, from yesterday into tomorrow.
między Rosją. Widzimy też, że prezydent U S A ma bardzo jasne
Надеюсь, что у нас
And I hope that we'll succeed in that
wyobrażenie o tym, czego by chciał osiągnąć.
политической сфере. Я хотел бы поблагодарить господина Трампа за
in political sphere. I would like to thank
On
совместную работу,
President Trump for our joint work,
szczerze dba o dobrobyt swojego narodu.
доброжелательный и доверительный тон
for the
Mimo to
беседы.
well-wishing and
rozumie, że Rosja ma własne
Обеих сторон
trustworthy tone of our
interesy narodowe.
был настрой на результат.
conversation. It's important that both sides are
Мы видим, что президент
Spodziewam się, że dzisiejsze porozumienia
result-oriented, and we
четко
będą
see that the President of the
представляет
punktem wyjścia nie tylko
U S
то, что
do
has a very clear
достичь,
rozwiązania kwestii ukraińskiej,
idea of what he would like to achieve.
искренне заботится о процветании своей страны и в то же
He sincerely cares about
ale także pomogą nam
время проявляет
prosperity of his nation.
przywrócić rzeczowe i
понимание наличию в России
Still, he understands that Russia has its own
pragmatyczne relacje między Rosją a U S A.
Рассчитываю, что сегодняшние договоренности станут опорной точкой
national interests. I expect that today's agreements will be the starting
Na koniec chciałbym dodać jeszcze jedną
украинской
point not
rzecz.
проблемы, но и положат начало восстановлению деловых
only for the solution of the Ukrainian issue, but also will help us bring back business-like and pragmatic
Pragnę przypomnieć, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku podczas ostatniego
Ну и в завершении
relations between Russia and the U S.
kontaktu z poprzednią administracją
And in the end, I would like to add one more thing.
я помню, что в две тысячи двадцать втором году,
I'd like to remind you that in twenty twenty-two, during the last contact
próbowałem przekonać mojego ówczesnego amerykańskiego kolegę,
я тогда пытался убедить своего
with the previous administration, I tried to convince my previous American colleague
że sytuacji nie należy doprowadzać do punktu bez powrotu,
не нужно доводить до
that it
gdyby doszło do działań
ситуации,
should not, the situation should not be
zbrojnych.
после наступления которой могут наступить
Powiedziałem to wtedy dość
brought to the point of no
последствия в виде
wprost, że to duży
return
военных действий.
błąd.
when it would come to hostilities.
И прямо сказал тогда, что это большая
And I said it quite directly back then that it's a big mistake.
Dziś, gdy prezydent Trump mówi, że gdyby to on był wtedy prezydentem,
Сегодня мы слышим, когда президент Трамп говорит,
Today, when
to
что
President Trump saying that
byłoby nie będzie wojny.
президентом не было.
if he was the president back then, there will be no war.
Я думаю, что так бы на самом деле
And I'm quite sure that it would indeed be so.
I jestem całkiem pewien, że tak by rzeczywiście było.
I can confirm that.
потому что в целом у нас
Mogę to potwierdzić.
I think that overall, Me and President Trump
с президентом
Myślę, że ogólnie rzecz biorąc, ja i prezydent Trump zbudowaliśmy bardzo dobrą, rzeczową i godną zaufania relację
have built a very good business-like and trustworthy contact. And I have every reason to believe that moving down this path, we can come, and the sooner the better, to the end of the conflict in Ukraine.
i mamy wszelkie powody, by sądzić, że idąc tą ścieżką, możemy dojść, a im szybciej, tym lepiej, do zakończenia konfliktu na Ukrainie.
Thank you. Thank you.
Dziękuję.
Well, thank you very much, Mister President. That was uh, very profound, and I will say that I believe we had a very productive meeting.
Cóż, bardzo dziękuję, panie prezydencie. To było bardzo głębokie. Powiem też, że uważam, iż mieliśmy bardzo owocne spotkanie.
There were many, many points that we agreed on, most of them, I would say, a couple of big ones that uh, we haven't quite gotten there, but we've made some headway.
Było wiele, wiele kwestii, co do których się zgodziliśmy. Większość z nich, powiedziałbym. Są kilka dużych kwestii, w których jeszcze nie osiągnęliśmy porozumienia, ale poczyniliśmy pewne postępy.
So uh, there's no deal until there's a deal. I will call up NATO in a little while.
A więc nie ma umowy, dopóki nie ma umowy.
I will call up uh, the various people that I think are appropriate, and I'll, of course, call up President Zelensky and tell him about today's meeting.
Za chwilę zadzwonię do NATO. Zadzwonię do różnych osób, które uważam za odpowiednie i oczywiście
It's ultimately up to them.
zadzwonię do prezydenta Zełenskiego i opowiem mu o dzisiejszym spotkaniu.
They're gonna have to agree with uh, what Marco and Steve and some of the great people from the Trump administration who've come here, Scott, uh, John Ratcliffe, thank you very much.
Ostatecznie to zależy od nich. Muszę się zgodzić z tym, co powiedzieli Marco i Steve oraz niektórzy wspaniali ludzie z administracji, którzy tu przybyli.
We have uh, some of our really great leaders. They've been doing a phenomenal job.
Scott i John Ratcliffe.
We also have some tremendous Russian uh, business representatives here.
Bardzo dziękuję. Mamy też kilku naprawdę świetnych liderów.
I think, you know, everybody wants to deal with us.
Radzą sobie fenomenalnie.
We become the hottest country anywhere in the world in a very short period of time.
Mamy tu też znakomitych rosyjskich przedstawicieli biznesu.
And uh, we look forward to that.
Myślę, wiecie, wszyscy chcą z nami robić interesy.
We look forward to dealing. We're gonna try and get this over with. We, we really made some uh, great progress today.
Staliśmy się najgorętszym krajem na świecie w bardzo krótkim czasie.
I've always had a fantastic relationship with President Putin, with Vladimir.
I nie możemy się tego doczekać. Nie możemy się doczekać współpracy. Postaramy się jak najszybciej to zakończyć.
We had uh, many, many uh, tough meetings, good meetings.
Naprawdę poczyniliśmy dziś ogromne postępy.
We were uh, interfered with by the Russia, Russia, Russia hoax.
Zawsze miałem fantastyczne relacje z prezydentem Putinem.
It made it a little bit tougher to deal with, but he understood it.
Z Władimirem. Mieliśmy wiele, wiele trudnych spotkań.
Uh, I think he's probably seen things like that during the course of his career.
Dobrych spotkań. Zakłóciło nam to oszustwo Rosja, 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 które to trochę utrudniło w radzeniu sobie z tym, ale on to zrozumiał.
He's seen, he's seen it all. But we had to put up with the Russia, Russia, Russia hoax. He knew it was a hoax, and I knew it was a hoax.
Myślę, że prawdopodobnie widział coś takiego w trakcie swojej kariery.
But what was done was very criminal. But it made it harder for us to deal as a country in terms of the business and all of the things that we'd like to have dealt with.
Widział już wszystko. Ale musieliśmy znosić oszustwo Rosja, Rosja, Rosja.
But uh, we'll have a, a good chance when this is over.
On wiedział, że to oszustwo, a ja wiedziałem, że to oszustwo.
So just to put it very quickly, I'm gonna start making a few phone calls and tell them what happened.
Ale to, co zrobiono, było bardzo przestępcze. Ale utrudniło nam to jako kraj w kwestii interesów i wszystkich spraw, którymi chcielibyśmy się zająć.
But we had an extremely productive meeting, and many points were agreed to.
Ale będziemy mieli dobrą szansę, kiedy to się skończy.
Uh, there are just a very few that are left.
Więc, mówiąc krótko, zamierzam zadzwonić do kilku osób i powiedzieć im, co się stało.
Some are not that significant. One is probably the most significant, but we have a very good chance of getting there.
Ale mieliśmy niezwykle produktywne spotkanie i uzgodniono wiele punktów.
We didn't get there, but we have a very good chance of getting there. I would like to thank uh, President Putin and his entire team, whose faces, who I know in many cases, otherwise, other than that, whose, whose faces I get to see all the time in the newspapers.
Zostało tylko bardzo niewiele, które pozostały. Niektóre nie są aż tak znaczące. Jedna z nich jest prawdopodobnie najbardziej znacząca, ale mamy bardzo dużą szansę, żeby tam dotrzeć.
You're very, you're almost as famous as the boss, but uh, especially this one right over here.
Nie dotarliśmy tam, ale mamy bardzo dużą szansę, żeby tam dotrzeć.
But we had some good meetings over the years, right?
Chciałbym podziękować prezydentowi Putinowi i całemu jego zespołowi, których twarze, które znam, w wielu przypadkach w przeciwnym razie
Good productive meetings over the years, and we hope to have that in the future. But let's do the most productive one right now. We're gonna stop.
Really five, six, seven thousand, thousands of people a week from being killed.
Poza tym, których, których twarze mam okazję widywać cały czas w gazetach.
And President Putin wants to see that as much as I do.
Jesteś bardzo...
So, uh, again, Mister President, I'd like to thank you very much.
Jesteś prawie tak sławny jak szef. Ale zwłaszcza ten tutaj.
And we'll speak to you very soon and probably see you again very soon.
Ale mieliśmy kilka dobrych spotkań na przestrzeni lat.
Thank you.
Thank you so much.
Dzisiaj niestety bez waszego wkładu. Szkoda, bo już się do tego przyzwyczaiłem, ale jestem zbyt zmęczony. Dużo czasu zajęła mi analiza spotkania na najwyższym szczeblu. Ale spokojnie nadrobimy to w następnych materiałach. Tymczasem zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Wszyscy razem i każdy z osobna. Trzymajcie się ciepło.